Cześć! Czy wiesz już, kto jest najważniejszą osobą w twoim życiu? Czy wiesz, kto zostanie z tobą do końca życia? Jest tylko jedna osoba. Wszyscy inni mogą odejść. Natomiast ta jedna osoba zostanie z tobą do końca życia. I dlatego warto, żebyś właśnie o nią zadbała najbardziej ze wszystkich innych osób. Jeśli oglądałaś moje poprzednie filmy, to podejrzewam, że wiesz, kto jest tą właściwą osobą, jaka jest poprawna odpowiedź na to pytanie. Tak, to jesteś ty. Ty masz być najważniejszą osobą dla samej siebie. Ty masz być najważniejszą osobą w twoim życiu, bo to ty będziesz sama sobie towarzyszyć do końca swojego życia. We wcześniejszych nagraniach mówiłam o tym, jak ważne jest, żebyś zadbała o samą siebie. Podpowiedziałam Ci, kiedy możesz zadbać o samą siebie, jak to zorganizować oraz co możesz zrobić dla samej siebie. Natomiast może zdarzyć się też tak, że w dalszym ciągu Ty nie wiesz, co jest dla Ciebie przyjemnością, że Ty nie wiesz, co lubisz robić. I to też jest okej. Zazwyczaj nikt nas nie uczył w młodości, co możemy dla samych siebie robić. Raczej uczono nas, żebyśmy dbały o innych. <clears throat> Raczej uczono nas, że myślenie o sobie, o swoich potrzebach i swoich chceniach jest objawem egoizmu. Że musimy siedzieć w czyimś ogródku, w czyimś życiu i dbać o kogoś, niezależnie od tego, czy na nasz ogródek i na własne życie wystarczy nam jeszcze czasu. Proponuję Ci to odwrócić. Dzisiaj podpowiem Ci, co możesz zrobić, jeśli nadal jesteś na etapie poszukiwania, szukania tego, co jest dla Ciebie przyjemnością, co sprawia Ci radość. Jeżeli nadal nie wiesz, co to jest, może to być spowodowane kilkoma czynnikami. I te kilka czynników chciałabym teraz omówić. I te kilka czynników chciałabym teraz omówić. Jeżeli nie wiesz, co sprawia Ci radość, to bardzo duże jest prawdopodobieństwo, że po prostu do tej pory nie wzbudzałaś w sobie wdzięczności za Twoje tu i teraz, czyli nie skupiałaś się na tym, co jest tu i teraz, nie żyłaś chwilą obecną, nie wczuwałaś się w chwilę obecną. Prawa Wszechświata mówią o tym, że dostajemy to, co już mamy. Dostajemy więcej tego, co mamy. Dostajemy więcej tego, czym emanujemy, czym promieniujemy.
A zatem, kiedy czujesz radość z tego, co cię otacza, dostaniesz jeszcze więcej powodów do radości. Natomiast jeżeli czujesz się źle w twoim tu i teraz, to naturalnym twoim krokiem jest dążenie do zmiany. To dążenie może być napędzane tym, że nie widzisz pozytywnych stron twojej codzienności i w konsekwencji czujesz potrzebę ucieczki, poszukiwania czegoś innego, czegoś nowego, jakiejś nowej jakości. Możesz uciekać od tego, co już masz. Szczególnie jeśli twój sposób myślenia nie jest nastawiony na widzenie radości z tego, co cię otacza, na dostrzeganie przyjemnych rzeczy, na dostrzeganie pozytywnych rzeczy w twoim codziennym życiu. Może być też tak, że nie lubisz swojego życia, nie lubisz swojej pracy, nie lubisz miejsca, w którym mieszkasz, nie lubisz ludzi, którzy cię otaczają. Jest ci źle na samą myśl, że masz dzisiaj wstać i pójść do tej pracy. Nic więc dziwnego, że wymyśliłaś sobie, że znalezienie jakiejś pasji to będzie to twoje światełko w tunelu, to będzie droga do uratowania samej siebie. Jednakże tutaj jest pewna pułapka, ponieważ jeżeli uwierzyłaś w to, że ty musisz robić coś innego, że ty musisz coś znaleźć, że ty musisz, musisz, musisz działać, szukać, znaleźć i tak dalej, to twoje ciało i twój umysł, cała ty jesteście w energii walki, w energii przymusu i strachu. A co dzieje się z twoim ciałem, kiedy tak sobie powtarzasz, że musisz, że musisz walczyć, że musisz szukać, że musisz znaleźć? Poczuj przez chwilę swoje ciało. Czy jest miękkie i luźne? Czy raczej jest spięte, bolące i gotowe do walki? Problem polega na tym, że w strachu nasz organizm przekierowuje wszystkie swoje zasoby na znalezienie drogi ucieczki. Cała energia twojego ciała, wszystkie twoje mięśnie, cała uwaga i skupienie są przekierowane na szukanie, na to, że ty czegoś nie masz i potrzebujesz coś zdobyć. A w tym stanie twoje ciało ma zablokowany dostęp do emocji. Ma zablokowany dostęp do tego, co jest twoim pragnieniem. Ty w tym stanie nie możesz usłyszeć swoich własnych pragnień, które wyszłyby z twojego wnętrza, z głębi ciebie, prawdziwej ciebie. A to właśnie te pragnienia są drogą do znalezienia tego, co sprawia ci radość.
W stanie walki i strachu twoje ciało również zostaje pozbawione potrzebnych mu elementów do zdrowego, normalnego funkcjonowania. Ponieważ my ludzie albo jesteśmy w energii miłości i rozluźnienia, albo jesteśmy w energii strachu i w spięciu. Nie możemy być w tych dwóch stanach jednocześnie. Pamiętaj, że w każdej chwili to ty wybierasz, w którym stanie obecnie przebywasz. Możesz świadomie się przeklikać. Pamiętaj, że fizjologia ucieczki nie wspiera ani w kreatywności, ani w twórczości. Jest spinająca i zawężająca uwagę. A pasja to raczej coś takiego, co jest dla nas lekkie, przyjemne i łatwe. Coś, na myśl o czym czujesz podekscytowanie, że będziesz to robić. Na samą myśl czujesz dziką radość. Pasja nie męczy. Przyjemność nie obciąża i nie wypala, lecz wnosi lekkość i tak zwany flow do twojego życia. Pasja niekoniecznie jest praktyczna i niekoniecznie musi przynosić pieniądze. Pamiętaj, nie zawsze to, co nas ubogaca, relaksuje i co daje radość, musi wiązać się z osiąganiem dochodu. Dlatego proponuję, abyś zamiast szukać pasji, najpierw zrelaksowała się w tym, co cię otacza tu i teraz. Znajdź coś fajnego, co działa i skup na tym swoją uwagę. Myśl o tym, wzbudzaj w sobie ciepłe odczucia w związku z tą rzeczą. Niech twoje ciało zaleje fala przyjemnych odczuć, takich jak wtedy, gdy jesteś w pięknym miejscu i się rozpływasz w tym pięknie. Albo jak wtedy, gdy jesteś w ramionach swojego ukochanego lub twoje dziecko cię przytula i ci mówi, że cię kocha. Poczuj te emocje. Skup się na miękkości w twoim ciele i pozostań w tym stanie. Im częściej będziesz robiła to ćwiczenie, nawet jeśli na początku będzie ci się ono wydawać wymuszone, tym szybciej taki błogi stan stanie się czymś naturalniejszym i bliższym tobie. W efekcie twoja uważność będzie dostrzegała nowe i nowe możliwości, nowe i nowe elementy, które będą cię wprowadzały w taki stan. Poczucie przymusu i desperacji zacznie naturalnie zanikać i naturalnie maleć. Znajdziesz pasję jako skutek uboczny tego, że podarowałeś sobie zrelaksowanie w ciele i umyśle. Jako skutek tego, że wyciszyłaś umysł i twoje myśli.
Ponadto otworzysz się na otrzymywanie zamiast brania i robienia. To tak, jakbyś pomachała do wszechświata i zawołała: hej, wszechświecie, tutaj jestem, składam ci zamówienie na... Otwórz się wtedy na to, że dostaniesz takie pomysły, których twój logiczny umysł nie widział i nie brał pod uwagę. Ta pasja sama wtedy do ciebie przyjdzie. Pozwól, by poprowadziła cię intuicja. Odpuść kontrolę, zaufaj i otwórz się na otrzymywanie. Czasem pasja przyjdzie w taki sposób, że zanim zdążysz pomyśleć, po prostu będziesz się tym musiała zająć i w którymś momencie poczujesz olśnienie, że właśnie ta czynność daje ci to, czego szukałaś. Szukanie jest w energii braku. Szukanie jest na etapie szukania. Wszechświat daje więcej tego, co już masz i tego, o czym mówisz. A zatem wszechświat da ci więcej okazji do poszukiwania niż do znalezienia. Lepiej jest zastąpić te słowa na przykład takimi: znajduję pracę. Wtedy wszechświat da ci więcej znalezienia pracy, bo znalezienie jest czymś, co jest spójne z twoją wibracją. Z pasją jest podobnie. Jeśli nie wiesz, co lubisz robić, często przypominaj sobie, by pomyśleć: znajduję moją pasję, albo dziękuję, że znalazłam to, co sprawia mi radość. Dziękuję, że znalazłam swoją pasję. Taki sposób myślenia bardzo Cię wspiera. Pozostawiam Cię z tymi przemyśleniami. Życzę Ci cudownego dnia. I te kilka czynników chciałabym teraz omówić.